Cześć, witajcie, tutaj Tomek z A M Z Elite i w tym filmie opowiem Wam na temat algorytmu A dziewięć, jak on funkcjonuje, podstawowe zasady oraz na co powinniście zwrócić uwagę. Zainspirował mnie do nakręcenia tego filmu mój własny ostatni post w newsletterze, ponieważ jeśli nie wiecie, ja prowadzę newslettera, który jest newsletterem na temat Amazona, e-commerce oraz A I. I to nie jest taki zwykły newsletter, gdzie znajdziecie wiadomości ze świata Amazona w stylu, że Amazon otworzył nowy warehouse na przykład na Słowacji czy coś w tym stylu. Nie, w newsletterze znajdziecie oprócz takich głównych informacji, które dotyczą Amazona i wydarzyły się w ostatnim tygodniu, znajdziecie również dużo trików, informacji na temat różnych aspektów prowadzenia biznesu na Amazonie. Ja bym to nazwał, że to są takie mini blogi tak naprawdę, więc co piątek o godzinie dziewiętnastej taki newsletter wpada do Waszych skrzynek, a Wy przez weekend możecie się edukować i zainspirować się danym tematem, który ja akurat poruszam w danym tygodniu i doczytać sobie więcej, jeśli uznacie, że jest to temat, który powinniście zgłębić z, i Wasz biznes będzie czerpał benefity z tego. Zanim jednak opowiem Wam o przyszłości algorytmu, czyli wspomnę tak naprawdę o tym, o czym już napisałem w moim newsletterze, więc to będzie taka zachęta dla tych, którzy newslettera jeszcze nie mają do tego, żeby się zapisać i zobaczą, jaka wartość dodana tutaj do Was mogłaby co piątek o godzinie dziewiętnastej wpadać do skrzynki. Opowiem o przeszłości i teraźniejszości algorytmu A dziewięć. A dziewięć to jest po prostu nazwa firmy, która została założona przez Amazona w dwa tysiące trzecim roku. Firma miała za zadanie konkurować tak naprawdę z wyszukiwarką Google'a, no i stworzyć algorytm, który pomagałby w działaniach marketingowych. Amazon pracę nad tym algorytmem bardzo usilnie rozwijał przez wiele, wiele lat do dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy tak naprawdę ten, ta, ta, ta część biznesu stała się częścią silnika amazonowego, został on w stu procentach zaprzęgnięty w, do wyszukiwarki Amazona i teraz nawet jeśli mamy link a dziewięć kropka com, jeśli klikniemy, to przechodzimy na Amazona. Natomiast też ciekawą rzeczą jest to, że sama nazwa A dziewięć, ona tutaj mylnie, może nie mylnie, może celowo jest przez niektórych ludzi z branży tutaj przedstawiana jako stara nazwa, że to jest stara wersja Amazona, Amazonowego algorytmu A dziewięć, a teraz tu mamy jakiś A dziesięć, no i tutaj ten, kto prezentuje tą wiedzę, ma niby tajemny dostęp do tego i wie, że tu już mamy erę algorytmu A dziesięć, a nie A dziewięć, tak? Nic bardziej błędnego. A dziewięć to jest po prostu jeden algorytm, a nazwa bierze się stąd, że składa się z litery A oraz dziewiątki, czyli liczby liter w słowie algorytm. I to jest cała tutaj filozofia, jeśli chodzi o nazewnictwo, czyli nie było nigdy algorytmu A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć. Jeśli ktoś jest tym zainteresowany, może sobie wejść na przykład na archiwum stron internetowych i zobaczyć, że w dwa tysiące czwartym, piątym roku na stronie a dziewięć kropka com zawsze była mowa o algorytmie A dziewięć. Tak samo teraz nie ma żadnego algorytmu A dziesięć, jest nadal algorytm A dziewięć, są po prostu ciągłe, mm, ciągłe zmiany. I teraz oczywiście wiadomo, że trzy cztery lata temu ta sytuacja wyglądała inaczej i algorytm na inne rzeczy na Amazonie zwracał uwagę po to, aby niejako w-, zaprezentować w wynikach wyszukiwania w odpowiedniej kolejności produkty. Nie będziemy mówić o tym, co było kiedyś, tylko teraz Wam szybko powiem o tym, co jest teraz i na co powinniśmy zwrócić uwagę. Czyli jak już powiedzieliśmy, algorytm A dziewięć zasila cały silnik rekomendacji Amazona, w tym tą część odpowiedzialną za wyszukiwanie. I jak możecie się domyślać, najważniejszą funkcją, najważniejszym zadaniem algorytmu jest doprowadzenie do jak największej ilości sprzedaży na platformie. Amazon A dziewięć będzie więc rekomendował w wynikach wyszukiwania, wyszukiwania te produkty, które mają największą szansę na to, aby się sprzedać, ponieważ nie zapominajcie, że mamy układankę. Ja już kilka razy o tym mówiłem, mamy Amazona, mamy sprzedawcę, mamy klienta i tak naprawdę każdy powinien być zadowolony. Oczywiście wiadomo, że najbardziej powinien być zadowolony klient i Amazon, jednak jeśli o tym sobie tak pomyślicie dokładniej, to rzeczywiście tutaj w interesie wszystkich trzech stron jest tak naprawdę, aby do transakcji dochodziło jak najszybciej i jak najbardziej skutecznie z jak najmniejszą ilością kliknięć. W jaki więc sposób Amazon określa, który produkt z największym prawdopodobieństwem zostanie zakupiony przez klienta, jeśli zostanie mu pokazany w wynikach wyszukiwania? Zbiega się tu do dwóch słów: trafność i wydajność. Trafność, chodzi o to, jak trafnie produkt odpowiada na zapytanie, na frazę wpisaną w wyszukiwarkę przez klienta, oraz skuteczność, wydajność, czyli jak produkt sprzedawał się historycznie. Przyjrzyjmy się więc tym dwóm czynnikom i możemy sobie zacząć od tak zwanego relevance, czyli dopasowania, można to po polsku powiedzieć, produktu do zapytania w wyszukiwarce. Trafność ustalana jest na podstawie słów kluczowych. Słowa kluczowe powinny znaleźć się w opisach naszych listingów, powinny w odpowiedni sposób opisywać jak najlepiej, jak najbardziej szczegółowy nasz produkt. No a słowa kluczowe bierzemy stąd, że robimy najpierw keyword research za pomocą narzędzi jak helium dziesięć Data Dive czy też Jungle Scout. Celem tego filmu nie jest oczywiście pokazywanie, jak robimy keyword research, ponieważ mam prawie dwieście filmów na tym koncie, na tym kanale YouTube'owym, więc zapraszam Was do oglądnięcia sobie i znalezienia tych filmów. Natomiast Tutaj chciałem powiedzieć, że słowa kluczowe, kiedy już je wyszukamy, dodajemy je do tytułów, do bullet points, do description, do, czyli do opisu naszego listingu. Możemy dodać do tekstów w A plus Content, tekstów w Brand Story oraz do alt tekstów zdjęć w Brand Story i w A plus Content. Nie powinniśmy również zapominać o atrybutach, one są również niezwykle ważne. Atrybuty produktowe powinny być wypełnione. Amazon coraz większą uwagę przywiązuje do atrybutów, w wielu przypadkach w coraz większej ilości kategorii już wyświetla je ponad bullet points. Z reguły trzy, cztery atrybuty najważniejsze produktowe są wyświetlane, więc konieczne jest to, aby te miejsca również wypełnić. Czasami jest taka sytuacja, że mamy atrybuty produktowe, których, które może dokładnie dotyczą naszego produktu. Trik jest taki, że tam również można za pomocą flat file lub ręcznie dorzucić nasze słowa kluczowe, aby być lepiej, szybciej zaindeksowanym przez Amazona i usprawnić, polepszyć nasz ranking. Drugim rodzajem czynników rankingowych są to czynniki związane z wydajnością. I tutaj wydajność można podzielić sobie na trzy podstawowe elementy, podstawowe K P Is. Będzie to współczynnik C T R, czyli click-through rate. Jest to współczynnik określający procentowo, jaka ilość ludzi, którzy widzieli naszą ofertę za pomocą, dzięki reklamie P P C lub ewentualnie organicznie, kliknęło na nasz listing. Tutaj musicie o tym myśleć, o optymalizacji click-through rate jako miejscu, gdzie pracujecie nad witryną własnego sklepu, czyli zdjęcie, tytuł, ilość review, wysokość ocen, które mamy, czy mamy różnego rodzaju badges na, na naszym listingu wyświetlone, a szczególnie Prime Badge. To ma znaczenie, ludzie na to zwracają uwagę, jest to tak jakby oferta, która powoduje, że im bardziej jest atrakcyjna, tym więcej ludzi chętniej kliknie na nasz listing, zobaczyć, czym jest nasz produkt i więcej się na temat jego dowiedzieć i podjąć decyzję zakupową. Drugim jest conversion rate, czyli współczynnik konwersji. Kiedy już klient kliknął na nasz listing, no to od tego, jak my przygotowaliśmy tą ofertę, jak dokładnie wytłumaczyliśmy nasz produkt, czy odpowiedzieliśmy na pytania, które może potencjalny klient naszego produktu mieć, czy pokazaliśmy klientowi benefity tego produktu, czy pokazaliśmy, jak klient będzie się czuł po rozwiązaniu problemu, jak, jak będzie jego życie wyglądało, no to od tego właśnie mamy treści, które są na naszym listingu, czyli zdjęcia główne, brand story oraz A plus content, plus oczywiście bullet points, opisy. I ostatnim czynnikiem będzie rzeczywista sprzedaż generowana przez naszą ofertę. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, że ta sprzedaż, która jest generowana, największe znaczenie ma ta sprzedaż, która niedawno się odbyła, w ciągu ostatniego dnia, tygodnia, miesiąca. Sprzedaż, która odbyła się pół roku temu, rok temu, ma o wiele mniejsze znaczenie. Bardzo często dlatego, jeśli na przykład wchodzicie sobie na jakąś kategorię, kategorię Amazona i obserwujecie ją sobie powiedzmy codziennie, to możecie zobaczyć dosyć duże przetasowania w, w tej czołówce. To często bierze się z tego, że No, jeśli na przykład zobaczycie produkt, który ma na przykład mało gwiazdek albo jakiś bardzo nowy produkt, czyli jakąś akcję prowadzą ostrą, promocyjną, bardzo dużo wydają na P P C i ta sprzedaż w ciągu ostatniego dnia, kilku dni bardzo się zwiększa, także przeskakuje tego, kto w rankingu był na pozycji wyższej. Bardzo często oczywiście jest to tylko czasowe, za trzy cztery dni, kiedy powiedzmy budżet się skończy na to takie dociśnięcie pedału gazu w P P C, no to wtedy ten ranking z powrotem zaczyna sobie lekko spadać. I wszystkie trzy filary tak naprawdę są wypadową, wyniki tych, tych, tych trzech różnych K P Is są wypadową tego, jak wygląda nasza oferta, o czym już mówiłem, jak wygląda nasz tytuł, ceny naszej, czy mamy fulfillment by Amazon, czy mamy fulfillment by merchant. Jest, jest to miks różnego rodzaju czynników, o których sobie właśnie teraz powiemy i możemy zacząć od ceny. I tutaj jeśli cena Twojego produktu będzie znacznie, znacznie wyższa niż średnia cena Twoich konkurentów, którzy sprzedają, oferują podobny produkt, no tutaj możesz oczekiwać mniejszej konwersji i oczywiście mniejszego click-through rate, będzie mniejsze zainteresowanie taką ofertą. Bardzo duże znaczenie na, szczególnie na click-through rate ma pierwsze główne zdjęcie, natomiast na konwersję już później drugie, trzecie, czwarte, piąte, aż do sześciu zdjęć możesz załadować na listing, możesz również film, wideo wrzucić pokazujący, jak produkt się obsługuje, produkt w użyciu, więc to z kolei będzie wpływało na konwersję. Opinie produktowe, kolejna rzecz bardzo ważna, teraz troszkę na Amazonie się to pozmieniło, Amazon poukrywał na przykład ilość, ilość review na frontendzie, czyli jeśli widzimy wyniki wyszukiwania, widzimy po prostu gwiazdkę i cztery przecinek trzy liczbę, więc nie wiemy do końca, czy to jest trzy review ktoś wystawił temu produktowi, czy dziesięć tysięcy review. No oczywiście wtedy, jeśli najedziemy myszką, klikniemy na listing, zobaczymy więcej tych informacji, natomiast to wpływa niezwykle na click-through rate przede wszystkim, natomiast później na listingu, również na conversion rate, bo też ma na to wpływ. No, klienci bardzo często zjeżdżają sobie na dół strony, aby dowiedzieć się więcej o tym, co inni, inni kupujący ten produkt myślą o produkcie, jakie opinie zostawili. Stan magazynowy jest to bardzo ważny czynnik, ponieważ pierwsze, co tak jak mówiłem, F B A jest o wiele ważniejsze niż F B M i to jest naprawdę bardzo duży plus, jeśli mamy towary w F B A, czyli w magazynie Amazona. Natomiast również ważne jest to, czy wypadamy ze stoku. Jeśli wypadniemy ze stoku, no to co się dzieje? No mianowicie, jeśli przez miesiąc nie będziemy mieli stoku, to algorytm Amazona będzie patrzył, jak, jakie jest to nasze sales velocity i ostatni dzień, tydzień, miesiąc, tak, o czym mówiliśmy wcześniej, będzie miał słabe wyniki, tak, versus to, co sprzedaliśmy dwa trzy miesiące temu. To się będzie o wiele, wiele bardziej liczył ten ostatni okres, a jeśli w ostatnim okresie nie mamy towaru, bo wypadliśmy ze stoku, no to to powoduje, że performance, ten jeden z, z filarów, który tutaj odpowiada za nasz ranking, no będzie tutaj cierpiał i, i nasz ranking będzie się osłabiał z dnia na dzień. Bardzo ważne We wspieraniu tak naprawdę sprzedaży jest P P C. Ja tutaj ostatnio nakręciłem film na temat błędów, które popełniamy najczęściej w P P C, natomiast P P C jest niezwykle ważne, ponieważ pamiętajcie, dla algorytmu amazonowego nie ma to znaczenia, czy wasza sprzedaż nastąpiła organicznie, czy nastąpiła poprzez reklamę. Liczy się fakt sprzedaży i ogólne velocity sprzedażowe, jak szybko, ile razy my, nie wiem, dziennie, na, na trzy dni, na tydzień, na miesiąc, ile towaru sprzedajemy. Mamy również tak zwane badge, czyli to są te oznaczenia, które na frontendzie nieraz po kliknięciu na listing się wyświetlają gdzieś w okolicach ceny. Może to być new release, może to być Amazon's Choice, może to być bestseller, może to być również tak zwane editorial recommendations, one znajdują się w środku wyników wyszukiwania. Więc mamy kilka tych badge'y, niektóre są różnego rodzaju triki, aby, aby zdobyć te niektóre z nich, a niektóre z nich po prostu nie mamy kompletnie żadnego wpływu i to jest tak naprawdę wybór Amazona, co będzie wyświetlone na naszym listingu. A teraz sobie przejdźmy do tego, o czym pisałem w moim newsletterze. Macie link do newslettera, możecie sobie zapisać tuż pod tym, w opisie tego filmu. I w ostatnim piątek wspomniałem o czymś, co nazywa się B E R T, czyli nowa era algorytmu na Amazonie. I o co chodzi? Chodzi o to, że większość tych czynników, które teraz wymieniłem, one nadal będą miały bardzo duże znaczenie, natomiast o wiele mniejsze znaczenie będzie miała sytuacja, kiedy my robimy bardzo szczegółowy tak zwany keyword research, staramy się zgromadzić jak najwięcej słów kluczowych w naszym listingu, bo można sobie tak to wyobrazić, że obecnie ten algorytm A dziewięć tak jakby właśnie ręcznie on tak rozumie nasz listing, im więcej mamy tych słów kluczowych, tym bardziej będzie nas dopasował do tych wyszukiwań. Teraz to się zmieni, ponieważ jak on będzie działał, prawdopodobnie dwa tysiące dwudziesty czwarty, może piąty rok, to nie jest tak, że za dwa miesiące to będzie wprowadzone, prace nad tym się odbywają. Będzie chodziło o to, że nie będziemy wymagani, już, już musieli tak szczegółowo właśnie tego keyword research robić, ponieważ algorytm będzie w stanie na podstawie masy, masy, masy danych od innych kupujących i danych historycznych stwierdzić, że nasz produkt, który ma te kilka najważniejszych słów kluczowych, tak wygląda, ponieważ prawdopodobnie będzie możliwość czytania zdjęć, co zdjęcie przedstawia, będzie można tak jakby dopisać tą brakującą część w naszym listingu. Oczywiście tutaj się pojawia pytanie, kto, ten, kto chce wygrać, będzie prawdopodobnie dalej słowom kluczowym, po, że tak powiem, poświęcał bardzo dużą uwagę. Natomiast no, nie wiadomo do końca, jak to się wszystko rozwinie i czy rzeczywiście będzie trzeba to robić, czy tak naprawdę może się okazać, że mimo tego, że my spędzamy czas, spędzamy godziny na to, żeby jednak robić dalej ten keyword research, to wcale nie będzie musiało przynosić takiego rezultatu, jak my myślimy, że im więcej tej pracy włożymy, to będą lepsze rezultaty, ponieważ ten algorytm już Z innej strony będzie czytał nasz, nasz listing i będziemy musieli to rozgryźć, o co tam chodzi, na czym musimy się skoncentrować. Narzędzia w stylu Helium dziesięć, Data Dive, Jungle Scout, no prawdopodobnie będą musiały również zmienić sposób, w jaki operują i w jaki ich narzędzia nam jako sprzedawcom będą pomagały w tym, abyśmy no, tworzyli te zoptymalizowane listingi i testowali i robili je coraz lepszymi. Także zapraszam Was, tutaj jest trochę takiego technicznego żargonu, jest to wytłumaczone, jak to się może odbywać, ale podstawowe informacje macie. Tutaj chciałem Wam też w tym moim newsletterze pokazać, że tak jak mówię, to nie są jakieś informacje, które w stu procentach cały newsletter jest na temat tego, co wydarzyło się w świecie Amazona, tak? Tutaj zobaczcie, macie nowe metryki w P P C, czyli takie swojego rodzaju update'y, które może mogłyby u-, u-, um, umknąć waszej uwadze, ponieważ wiadomo, że no nie każdy codziennie, nie we wszystkie zakamarki Seller Central wchodzi, prawda? Więc tego typu informacje tutaj są również podawane. Mamy różnego rodzaju tutaj metryki. Tu jest właśnie taka typowa informacja o Amazonie, Just Walk Out, gdzie Amazon wprowadza teraz do sklepów również z odzieżą, sprzedaje tą technologię, gdzie my będziemy mogli wejść do sklepu i po prostu wyjść nawet w ubraniu i Amazon automatycznie, czy też to, ten cały system, który Amazon dostarcza, będzie w stanie no, nasz wallet, nasz, nasz portfel skasować za to ubranie, którego zakupu dokonaliśmy. Tutaj sobie zobaczcie, mamy bardzo ciekawy temat na temat serwisu Temu i Amazona. Na Temu pełno podróbek się pojawia, kopiują całe listingi z Amazona, całe produkty, które nawet nazywają tymi samymi nazwami, markami, nie zwracając kompletnie uwagi na copyrights. Tutaj zobaczcie sobie, mamy update, kiedy będzie Prime Date, mój film i tutaj trochę newsów z e-commerce. Zobaczcie, TikTok rozpoczyna już swoje Black Friday dwudziestego siódmego października, czyli będzie cały miesiąc Black Friday na TikToku. Prawdopodobnie na Amazonie się trochę zdziwili, jeśli, kiedy TikTok tak to nagle ogłosił. No tutaj chcą rekordy kolejne bić. Ciekawostki, akronimy, tutaj edukacyjna ponownie część całego, całego newslettera. Mamy tutaj taki corner A I, gdzie ja z reguły polecam jakąś jedną lub dwie dość ciekawe strony, które mogą Wam pomóc w tej podróży na Amazonie. No i mamy tutaj też taką sekcję taktyki Black Hat, czyli to nie jest po to, żeby Was uczyć, co złego robić, raczej żebyście swoją wiedzę tak naprawdę budowali kolejną cegiełkę do tego, co wiecie o Amazonie, dołożyli na temat tego, co inni nieuczciwi konkurenci mogą robić, no musicie znać swojego przeciwnika. Także zapraszam Was do mojego newslettera. Jeszcze raz przypominam, co piątek o godzinie dziewiętnastej będzie wpadał do Waszej skrzynki. Link w opisie filmu. Zapraszam również do mojej grupy na Facebooku. Grupa na Facebooku posiada czat, na którym można zadawać dowolne pytania na temat Amazona. W zasadzie dowolne pytania, jeśli nawet macie pytania spoza Amazona, zawsze się ktoś znajdzie, kto zna odpowiedź i Wam odpowie. Ja wszystkiego nie wiem i też się na tym czacie czasami uczę, obserwuję rzeczy, które się sprzedawcom dzieją, problemy, z którymi się spotykają i jakie można rozwiązać. Także dziękuję Wam jeszcze raz bardzo. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie lajka. Jeśli content tego typu Was interesuje, zasubskrybujcie kanał i na razie, hej!